Ja bym chciał jeszcze przekazać swoje zadowolenie z tego wieczoru. Dzisiaj też tu nic nie było, nie było krzeseł, wszystko, nie, nie było nic, nie było artystów, nie, to nagle po, po troszku, po troszku tworzy się dzieło sztuki. Ja chociaż troszeczkę w nim uczestnicząc mam ogromną satysfakcję. Proszę Państwa, żeby nie za dużo rozmawiać, zapraszamy w tej chwili Państwa na inne dzieło sztuki literackie, muzyczne. Chciałbym przedstawić pana Grzegorza Walczaka, który jest autorem sztuki, którą Państwo za chwilę zobaczą. Pan Grzegorz Walczak, literat, dramaturg, poeta, kabareciarz też, jeśli tak można określić, ale człowiek kabaretu, który świetnie pisze, ma ostre pióro. W każdym razie miał pomysł, żeby napisać sztukę o y, muzyce Chopina. Kiedyś, kiedy na cmentarzu Père Lachaise u grobu Chopina jeden z przewodników mówi w zasadzie, że tu za każdym razem jak jest, to zawsze są kwiaty, zawsze pełno ludzi i to jest ten fenomen. Nawet jesteśmy dumni z tego właśnie. To jest nasz wspaniały produkt eksportowy. Znają nas i Polskę poprzez Chopina i chwała panu Walczakowi, że też wraca do tego tematu. Samo to, że wspaniali aktorzy scen polskich, pan Olgierd Łukaszewicz i pan Henryk Talar chcieli występować w tej sztuce, nobilituje temat, prawda? A jest jeszcze trzecia osoba, która jest też niesłychanie ważna, która odpowiada za muzykę, pani Maria Pomianowska. Mistrz wielki, nasz kompozytor Fryderyk Chopin rozmawia ze swoim powiernikiem, rówieśnikiem, także kompozytorem Julianem Fontaną, który był jego kopistą jednocześnie i jeździł po świecie, co tutaj też jest bardzo ważne w tej sztuce, i rozmawiał gdzieś w obłokach, w jakiejś przestrzeni ponadczasowej, po śmierci Chopina rozmawiają. No i oczywiście jak to między artystami, tematy są różne. Życzę Państwu bardzo dobrego odbioru, na pewno też Państwa zachwyci.